Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do pewnej wsi. Tam niejaka niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani bracia i siostry, dzisiejszy temat Słowa Bożego moglibyśmy określić jako gościna. Bo przecież Abraham przyjął gości i Pan Jezus też poszedł w gościnę do Marty i Marii. My znamy to polskie powiedzenie: gość w dom, Bóg w dom. I śmiało możemy powiedzieć, że to przysłowie nawiązuje właśnie do tych wydarzeń biblijnych. Nie wiemy dokładnie, czy goście, którzy przybyli do Abrahama, te trzy osoby, czy to była Trójca Święta, czy może jacyś aniołowie. Ale po kolei.
Ci goście przybyli do Abrahama, do jego namiotu w najgorętszej porze dnia, czyli w czasie, kiedy nie spodziewał się gości, bo kiedy na dworze jest upał, to nikt nie wychodzi. W takich krajach jak Włochy na przykład, w lipcu, w sierpniu, w takich godzinach popołudniowych ludzie mają siestę. Nawet zakłady pracy są pozamykane, nic nie można kupić, bo jest wielki upał i ludzie schronieni są w domach jeszcze z klimatyzacją. A więc w momencie, kiedy nikt nie powinien przybyć, w najgorętszej porze dnia ktoś przychodzi do Abrahama, trzy osoby. I moi drodzy, to jest taka wskazówka, że Pan Bóg czasami nas zaskakuje w życiu i przychodzi do nas w najmniej oczekiwanym momencie. My czasami wyczekujemy Pana Boga różnych spotkań, na przykład jak jest kolenda, przygotowujemy się już dzień wcześniej. W dniu kolendy mamy przygotowany krzyż, Pismo Święte, bo przyjdą goście, ksiądz z błogosławieństwem. Ale Pan Bóg często przychodzi poza kolendą, kiedy ja może nie jestem przygotowany na to spotkanie, ale Abraham odczytał ten moment, przyjął tych gości, chociaż nie musiał tego robić, okazał gościnność i to okazało się dla niego czymś błogosławionym, bo jego żona Sara, która była bezpłodna, rok później urodziła już dziecko. Otrzymali Boże błogosławieństwo. Kochani, kiedy tak myślę o tych gościnach, to trzeba by spojrzeć na naszą ojczyznę, bo przecież już w lipcu, a szczególnie w sierpniu odbywają się piesze pielgrzymki do różnych sanktuariów, szczególnie do Częstochowy. Pewnie niektórzy z Was byli na takiej pieszej pielgrzymce i kiedy dzisiaj to wspominam, to też kiedy szliśmy w pielgrzymce, człowiek liczy na to, że na ten nocleg gospodarze nas przyjmą, że ugoszczą, że na trasie poczęstują też pielgrzymów.
I kiedy jeszcze w lipcu teraz objeżdżałem trasę do Częstochowy, żeby wcześniej już zapytać o te świetlice, szkoły, gospodarzy, czy przyjmą pielgrzymów na nocleg, to uświadomiłem sobie, jak muszą się czuć, czy jak się czuli Ukraińcy, kiedy przybywali do naszej ojczyzny i też prosili o nocleg. I myślę, że ta tradycja pieszych pielgrzymek, że ci ludzie z całej Polski, którzy chodzą na pielgrzymki i korzystają z noclegów, jak również ci, którzy przyjmują na nocleg, że ta tradycja pomogła nam otworzyć się już nie tylko na pielgrzymów jasnogórskich, ale nawet na tych, którzy przybywają z Ukrainy z powodu wojny, najczęściej kobiety i dzieci. Ta tradycja pielgrzymkowa ma, kochani, zobaczmy, też wielkie oddziaływanie na nasz naród i ojczyznę. Warto też wspomnieć, że pewien święty Augustyn wypowiedział takie słowa, które są aktualne również dzisiaj i dotyczą wakacji. Mianowicie on powiedział tak: idą ludzie podziwiać wysokie szczyty górskie, szerokie wodospady, olbrzymie fale morskie, a zaniedbują samych siebie. O co mu chodziło? Chodziło mu o to, że owszem, Pan Bóg stworzył ten piękny świat, te cuda natury, które podziwiamy w czasie wakacji, ale to człowiek jest najdoskonalszym stworzeniem Pana Boga na ziemi, że nie możemy zaniedbywać samych siebie. Dzisiaj widzimy też pewnie naszych znajomych, którzy na Facebooku umieszczają zdjęcia z wakacji z całego świata. Piękne widoki i tak dalej. Trzeba jednak powiedzieć, kochani, myślę też tutaj o sobie, że podstawą jest nasze czyste serce. Bo mówię teraz o sobie. Nawet gdybym wyjechał gdzieś na wakacje, nad jezioro, do lasu, nad morze, ale gdybym miał nieczyste sumienie, to nie byłbym szczęśliwy w czasie tych wakacji. A więc święty Augustyn chciał na to zwrócić uwagę, że pewnie iż mamy korzystać z urlopów i z wakacji, ale nawet najpiękniejsze widoki na świecie, w Stanach Zjednoczonych, w Australii, na Wyspach Kanaryjskich, To nie da mi szczęścia, jeśli będę miał brudne serce. Dlatego tak ważna jest spowiedź, komunia święta, stan łaski uświęcającej. Dlatego wiele dzieci, młodzieży, dorosłych wyjeżdżają w czasie rekolekcji, w czasie wakacji na rekolekcje, na piesze pielgrzymki. W Bierzgłowie wasz ksiądz proboszcz też, jak wiecie, prowadzi te 15-dniowe rekolekcje. To jest, kochani, najważniejsze, czyste serce. Wakacje to piękny czas, ale również i różne zagrożenia. Alkohol, narkotyki. Wiemy, że istnieje coś takiego jak alkoholowy zespół płodowy. I myślę tutaj szczególnie o tych matkach w ciąży, w stanie błogosławionym, aby też przestrzegać, bo w czasie wakacji mamy grillowanie, dni pola, festyny, wesela, tam pojawia się alkohol. Czasami jest na takiej uroczystości matka w stanie błogosławionym, a my dzisiaj już wiemy, że nie ma bezpiecznej dawki alkoholu dla kobiety, dla matki w ciąży. Nawet najmniejsza dawka alkoholu. Wielkim zagrożeniem dzisiaj są też narkotyki. I nie myślę tutaj, kochani, tylko o naszej młodzieży i o dopalaczach. Myślę też o osobach dorosłych. Bo wiemy, też spotykam takie rodziny, które przeżywają kryzysy, rozbicie. Z jakiego powodu? Z takiego powodu, że ktoś w rodzinie, w małżeństwie zażywa narkotyki. Amfetamina, metamfetamina. Tego na pierwszy rzut oka nie widać, bo gdy ktoś pije alkohol, to zaraz wyczujemy, zobaczymy. Ale jak bierze taki narkotyk, tego nie wszyscy z nas mogliby rozpoznać, rozeznać się, a spustoszenie jest ogromne. I dzisiaj te narkotyki są powszechnie dostępne, nie tylko w wielkich miastach, Toruń czy Warszawa, także na przedmieściu, w miasteczkach, wioseczkach. Nie wiem, jak jest u was, ale wiemy, że panuje taka moda też i w zakładach pracy, bo wtedy człowiek jest bardziej wydajny, lepiej pracuje. Oczywiście to jest złudne i to jest kłamstwo.
Bóg daje nam te piękne wakacje, urlopy, lipiec, sierpień. Korzystajmy z tego pięknie, a ja, jako też przewodnik Grupy Białej Toruńskiej na Jasną Górę, zapraszam młodzież i nie tylko. Wyruszamy 4 sierpnia, od 4 do 12. Piękna przygoda z Panem Jezusem. Amen.